To jest niemiecki Maschinenpistole czterdzieści. Jeśli trafiłeś na ten film, to przynajmniej raz w życiu już go widziałeś i to nie jest przypadek. To chyba najsłynniejszy pistolet maszynowy dwudziestego wieku. Ale dziś nie zamierzam opowiadać Ci o typowych ciekawostkach dotyczących Maschinenpistole czterdzieści, które pokazuje Wikipedia. Porozmawiamy o wszystkich tych szczegółach i tajemnicach, które znają tylko najwięksi eksperci od tej broni. Opowiemy, dlaczego miała hak pod lufą, a także o jej magazynkach. Ogromne sekrety. Dlaczego używanie rękawiczek z tą bronią było absolutnie obowiązkowe? Skąd wzięła się ksywka Szmeisser? Porozmawiamy też o jej tłumikach. Czemu nie powinieneś ładować magazynków do pełna, jeśli chciałeś przeżyć? A także, dlaczego Hiszpanie byli częściowo odpowiedzialni za jej pojawienie się? O tym wszystkim i nie tylko już za chwilę. Więc lepiej usiądź wygodnie i witaj w Guns Club. Pistolet maszynowy Maschinenpistole czterdzieści ma ciekawe pochodzenie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wybuchła hiszpańska wojna domowa, a Niemcy popierały stronę ultranacjonalistyczną, wysyłając broń i wsparcie logistyczne. Nie tylko z zamiarem wsparcia swojego sojusznika, ale także po to, by ocenić nowe rodzaje broni powstającej Trzecia Rzeszy. W prawdziwych walkach, szczególnie pistolety maszynowe, które trafiły do Hiszpanii, to były Hermas. Pistolet maszynowy Erma Maschinenpistole opracował nowy rząd niemiecki. Bazując na nielicznych egzemplarzach Maschinenpistole osiemnaście, które przetrwały walki, a także na kilku modelach z okresu międzywojennego. Raporty przekazane przez Hiszpanię do Niemiec były naprawdę obiecujące. Herma Erma Maschinenpistole były fantastyczne, miały dobrą celność, dobrą szybkostrzelność i były ergonomiczne. Twórcy Blitzkriegu, Rommel, Guderian i Manstein odrzucili ich przyjęcie. Chcieli świetnego, kompaktowego i ergonomicznego pistoletu maszynowego do pojazdów opancerzonych i samolotów desantowych, choć nie mieli nic przeciwko Maschinenpistole. Musiał być dość wszechstronny i funkcjonalny, a nie było miejsca na dwa uniwersalne pistolety maszynowe dla całej armii. W związku z tym zrezygnowano z Erma Maschinenpistole i w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku rozpoczęto pracę nad Maschinenpistole trzydzieści osiem pistoletem maszynowym, który ujrzał początek drugiej wojny światowej. Maschinenpistole trzydzieści osiem to jeden z pierwszych nowoczesnych pistoletów maszynowych, bardzo udany. Bakelit służył do wykonania chwytu i osłony komory zamkowej. Był wykonany ze sklejki i był pierwszym w historii z rozkładaną kolbą. Jej wadą były te same problemy co maszynowy karabin trzydzieści cztery. Była doskonała, ale trudna w produkcji i wymagała stali, której zaczęło brakować po rozpoczęciu działań. Masowa produkcja czołgów sprawiła, że jej cena była naprawdę wysoka.
Zobaczenie jej podczas inwazji na Polskę było trudne, bo egzemplarzy było niewiele. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku wyprodukowano tylko jeden tysiąc sztuk, a do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Wehrmacht miał jedynie czterdzieści dwa tysiące. To, co zrobiono, to ekstremalnie udoskonalono jej projekt, aby w tym roku była tańsza. I tak powstała Maschinenpistole czterdzieści, która była mniej więcej odpowiednikiem karabinek automatyczny, modernizowany dla karabinek automatyczny czterdzieści siedem lub maszynowy karabin czterdzieści dwa dla maszynowy karabin trzydzieści cztery. Wersja zoptymalizowana do szybkiej produkcji. Dzięki nowemu modelowi produkcja wzrosła o dziesięć tysięcy sztuk miesięcznie. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wyprodukowano siedemset tysięcy Maschinenpistole czterdzieści, czyniąc go najpowszechniejszym pistoletem maszynowym Wehrmachtu. Ciekawostką na temat Maschinenpistole czterdzieści jest to, że był znany jako Szmeisser. Jest to dość specyficzny przydomek. Ludzie sądzą, że nadano go na cześć twórcy pistoletu maszynowego, którym rzekomo był Hugo Schmeisser, konstruktor Maschinenpistole osiemnaście. Czy oba modele, Maschinenpistole trzydzieści osiem i Maschinenpistole czterdzieści, faktycznie zaprojektował inżynier Heinrich Ballmer? To, co rzeczywiście zaprojektował Schmeisser, to Maschinenpistole czterdzieści jeden, znacznie bardziej klasyczna i moim zdaniem piękna wersja. Jeśli chodzi o Maschinenpistole, które miały jego nazwisko na magazynkach, te magazynki były produkowane masowo i używane również w Maschinenpistole czterdzieści. To sprawiło, że Niemcy myśleli, iż to on jest twórcą tej broni i nazywali ją Schmeisserem na jego cześć. Ale dość już historii, czas porozmawiać o ciekawszych rzeczach. Czemu Maschinenpistole czterdzieści nie ma złej opinii i co go wyróżniało? Oprócz tego, co już wspomniałem, oczywiście istnieje wiele rozwiązań konstrukcyjnych, które czyniły tę broń jednym z najlepszych pistoletów maszynowych tego konfliktu, jeśli nie najlepszym. Na przykład spójrzmy na zaczep, który znajdował się pod łożem. Wielu uważa, że to dodatek ułatwiający trzymanie broni podczas ognia automatycznego, jednak to nieprawda. Pamiętasz, kiedy wspominałem, że Maschinenpistole trzydzieści osiem i Maschinenpistole czterdzieści zostały stworzone do użycia w pojazdach i do Blitzkriegu? Cóż, to jest tego wyraźny przykład. Chodzi o przystawkę, która całkowicie eliminowała odrzut karabinu, gdy był oparty o stalowe występy. W transporterach opancerzonych, specjalnie do tego zaprojektowanych, takich jak Sonderkraftfahrzeug dwieście pięćdziesiąt jeden, zrobiono to w ten sposób, aby pojazdy w ruchu miały kilku żołnierzy strzelających jednocześnie. Oprócz głównych karabinów maszynowych sprzyjało to szybkiemu przemieszczaniu się, niezbędnemu do Blitzkriegu. Dodatek mógł być wykonany ze stali, aluminium lub margolidu, czyli odmiany bakelitu. Coś ciekawego, co zauważysz u wszystkich użytkowników Maschinenpistole czterdzieści, dotyczy tego dodatku. I zawsze, gdy zobaczysz żołnierza używającego Maschinenpistole czterdzieści, który według wielu źródeł i historyków w dziewięćdziesiąt procent przypadków tak było. To było dlatego, że noszenie rękawiczek było ściśle obowiązkowe przy używaniu Maschinenpistole czterdzieści. Ale dlaczego noszenie rękawiczek było obowiązkowe dla użytkowników Maschinenpistole czterdzieści. Po krótkim dochodzeniu nie znalazłem w oficjalnych dokumentach przepisu dotyczącego obowiązkowego noszenia rękawiczek. Ale z pewnością jest całkowicie prawdą, że jeśli używałeś Maschinenpistole czterdzieści, musiałeś nosić rękawiczki. Znalazłem na to wiele dowodów. Oprócz niezliczonych zdjęć żołnierzy używających Maschinenpistole czterdzieści w rękawiczkach, nawet latem, według amerykańskiej Wikipedii. Lufa nie miała żadnej izolacji od zewnętrznej części broni, przez co bardzo się nagrzewała w okolicy łoża. Dlatego mogłeś się poparzyć, jeśli przypadkowo położyłeś tam rękę. Sprawdziłem cytat, to wiarygodne źródło badające wiele karabinów automatycznych dwudziestego wieku, ale zatwierdzam tę informację. Ten mały występ był jedyną rzeczą, która oddzielała twoją dłoń od rozgrzanej dolnej części lufy. I chociaż strefa przegrzania jest częściowo oddalona od twojej dłoni, z pewnością mogłeś ją przypadkowo dotknąć i poparzyć sobie tę rękę. Dlatego ma sens, że zazwyczaj widzimy żołnierzy. Użytkownicy Maschinenpistole czterdzieści zawsze mają rękawiczki na zdjęciach. Dowodem na intensywne używanie rękawiczek z Maschinenpistole czterdzieści była ta sytuacja. Maschinenpistole czterdzieści posiadał akcesorium umożliwiające strzelanie w grubych skórzanych rękawiczkach, które nie mieściły się w owalnym kabłąku spustu. Wszystko to świadczy o powszechnym używaniu rękawiczek z tą bronią, chociaż oczywiście nie wszystkim odpowiadało noszenie rękawiczek, zwłaszcza latem, kiedy upał utrudniał ich używanie. Ciekawą cechą Maschinenpistole czterdzieści były magazynki. W porównaniu do staranniej wykonanej wersji trzydzieści osiem wersja czterdzieści była projektowana pod łatwiejszą produkcję. Pojawiło się sporo problemów z podawaniem amunicji. Tłoczone magazynki Maschinenpistole czterdzieści miały dwa rzędy, a przed końcem naboje układały się w jeden rząd. W tej części dochodziło do dużego zużycia i odkształceń, ponieważ żołnierze podczas walki często trzymali broń za magazynek, co powodowało, że gniazdo źle go trzymało lub deformowało zaczep, prowadząc do zacięć. Dodatkowo, gdy magazynki się brudziły, blokowały rowek podający właśnie w wyżej wspomnianym miejscu, powodując zacięcie broni. Często inną wadą była sprężyna magazynka, która po prostu była złej jakości i mogła zablokować broń, popychając naboje z mniejszą siłą po dłuższym użytkowaniu. To, co opowiem, to zbiór anegdotycznych historii, ale uznaje się je za prawdziwe, ponieważ po prostu istnieje na to wiele świadectw. Rozwiązanie niemieckich żołnierzy na problem sprężyny magazynka było proste. Magazynki mogły pomieścić trzydzieści dwa naboje, więc wkładali do nich tylko dwadzieścia osiem lub trzydzieści nabojów. Dzięki temu sprężyna nie była przeciążana i wytrzymywała dłużej. Ta historia wcale nie wydaje mi się dziwna i uważam ją raczej za legendę niż za coś prawdziwego. Jeśli służyłeś w jakimś konflikcie dla swojego kraju, prawdopodobnie nie wydało ci się to dziwne, ponieważ jest to niezwykle powszechna praktyka we współczesnych armiach mająca na celu przedłużenie żywotności magazynków. Maschinenpistole czterdzieści miały dość ciekawe akcesoria, a niektóre z nich okazały się po prostu porażką. Jednym z nich była zatyczka do lufy, która zapobiegała dostawaniu się śniegu i brudu do lufy oraz jej rdzewieniu. Ten dodatek został wycofany po zaledwie roku użytkowania, ponieważ podczas operacji Barbarossa zamarzał i trudno było go otworzyć. Innym nieudanym dodatkiem był tłumik. Tłumik próbowano dostosować do Maschinenpistole czterdzieści na różne sposoby, lecz bez powodzenia, ponieważ zawsze wymagano, aby można je było używać we wszystkich istniejących Maschinenpistole czterdzieści. W połowie konfliktu obiecującą opcją był L czterdzieści pięć, który zamiast używać obejm, jak jego poprzednicy, był wkręcany na wylot specjalnych luf do ślepej amunicji. Ale ponieważ te lufy nie miały stałego gwintu, tłumik miał kaliber nieproporcjonalny do dziewięć milimetrów, aby uniknąć kolizji, co spowodowało, że jego przyjęcie zostało anulowane. W ostatnim filmie jeden z subskrybentów zadał mi ciekawe pytanie. Leo Commander sto osiemdziesiąt sześć. Pytanie. Jeśli pistolety maszynowe o szybkim ogniu, takie jak P P S czterdzieści jeden i Thompson, były tak dobre, to dlaczego Niemcy ich nie skopiowali? To, czy rzeczywiście były tak dobre, możemy omówić w przyszłości. Film, bo za bardzo bym się rozgadał. Ale Niemcy rzeczywiście próbowali skopiować dobre cechy tych karabinów, takich jak P P S, i zastosować je w Maschinenpistole czterdzieści. Na przykład istnieje model zwany Maschinenpistole czterdzieści, który był generalnie Maschinenpistole czterdzieści z podwójnymi magazynkami. Gdy jeden się kończył, przesuwało się do drugiego. W ten sposób można było mieć sześćdziesiąt cztery naboje gotowe, żeby zlikwidować kogokolwiek. Problem polegał na tym, że nie była to zbyt znacząca poprawa procesu przeładowania. A do tego okazało się, że to słabe rozwiązanie ograniczało inne funkcje broni. Wprowadzanie modyfikacji do broni, którą już produkujesz i której dostawy są kluczowe dla twojej armii podczas walki, jest dość trudne. Dlatego Niemcy nie zastąpili całkowicie Maschinenpistolem czterdzieści podczas konfliktu, a jedynie próbowali go modernizować i dodawać do niego funkcje, które ostatecznie nie do końca się sprawdzały. Chciałbyś wiedzieć, czemu Niemcy czasem kierowali artylerię tak, by pociski odbijały się od ziemi? A jeśli chcesz się tego dowiedzieć, obejrzyj ten film. Bardzo dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.